Hej, cześć, siemano, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Stranded Deep. Jak ja bardzo czekam. Ej, ty sznurek mi wywozisz stąd! Czy wywozisz mi coś jeszcze? Ty po prostu niedobry. Au, dostałem chyba z płetwy. Masakra, czekam na kolejny update. Z tego względu, że ten wieloryb powin-, powinni po prostu z nim coś zrobić. Tu się dzieją, dzieją złe rzeczy. On mi robi bałagan na mojej wyspie. Zdecydowanie, no ale wiecie, współżyje ze mną, ja go nazywałem Zeofil i on już tutaj sobie żyje. On nie chce po prostu ode mnie odejść. No jest... Fakt, nie, to był liść. Myślałem, że coś mi wywiózł. Zobaczcie, mogę stworzyć boat motor z części jednego silnika, jednego engine pump, czyli takiego teoretycznie gaźnika, engine canister, czyli pojemnika na paliwo, e, śmigła, patyku i taśmy klejącej. To sobie zaraz stworzymy, tylko że ja to mogę dać tylko i wyłącznie na tratwę. Nie mogę tego przyczepić do... Ej, on tu znowu wraca. Muszę dać wszystkie ważne rzeczy. Wszystkie ważne rzeczy damy na podwyższenie. Żeby mi tego po prostu wziął i nie rozpierdzielił. Mam tu ważne rzeczy? Wszystkie tak mniej więcej widzę. Z tego względu, że na tratwie... No kurczę, nie mam tratwy, nie mam patyków na tą tratwę. Aczkolwiek no mam tutaj tą jedną palmę. Tylko mi jej naprawdę tak szkoda. <laughs> Ja ją tak bardzo chciałbym mieć. No ale no co, zetnijmy ją. Jednak łódź to jest łódź. Łódź nam jest potrzebna. Albo nie. Nie no, patrzcie, jak ona pięknie to wygląda. Ona jest kwintesencją mojej wysepki, dlatego nie robimy tego jeszcze. Płyniemy na wyspę, tutaj gdzieś najbliższą jakąś, gdzie się tylko da. Ścinamy drewna, ile tylko się da. No i wracamy oczywiście z powrotem. Też nie wiem, czy jak tam z moim jedzeniem, życiem i w ogóle wszystkim. No całkiem jakoś się trzymam, chyba nie umrę dość szybko, więc spoko. Zjemy sobie jeszcze przed podróżą ziemniaki, bo tak, bo ej, nie wyrzucaj ziemniaki, co ty robisz? Nie wyrzucaj ziemniaków, jedz to. E, gdzie jest mój żółciutki pontonik i moje wiosełko? Bierzemy go i płyniemy na którąś wyspę. Mam ten, na jakąś najbliżej, tu jest najbliżej, na tamtą płyniemy. Zaraz to sprawdzę, zaraz to y, po prostu, nie wiem, zapiszę może tutaj współrzędne. Ta wyspa jest dość blisko też, może jest to ta wyspa, na której jeszcze nie byliśmy, no kto wie, kto wie, ale prawdopodobnie tak, bo ja tutaj bardzo dużo wysepek opłynąłem. Nie wychodź z mojej żółciutkiej tratwy. Więc azymutem sto dwadzieścia, powrotnym o, trzysta ileś tam i dajemy sto dwadzieścia, ta.
Aha, no tak? Albo nie, ta. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, okej. Płyniemy, widzimy się na wyspie, tam weźmiemy dużo po prostu drewna, patyków i wrócimy sobie z powrotem. Dopływam już do suchego lądu, można tak powiedzieć. I wiecie, nad czym myślałem? Czy by czasem nie zbudować tej e, tratwy już tutaj i zostawić mój żółty ponton i wrócić po prostu na tratwie. Z tego względu, że jakbym wracał na tratwie, to mógłbym, już bym ją miał stworzoną, tak? Ale mógłbym zapakować do inwentarzu nieco więcej rzeczy. W ogóle zobaczcie, kurczę, tu na pewno byłem, bo tutaj jest, co to jest? Mhm. I tak, a szukajmy młotka. Może zostawiłem tu gdzieś młotek. Ciekawe. Nie no, wydaje mi się, że chyba raczej nie. Jak wywaliłem, jak wywaliłem po prostu siekierę, to zdecydowanie jakoś na młotku mi chyba wtedy musiało zależeć. Ciekawe, kiedy ja tutaj byłem, już nie pamiętam. Ehm, z tego, co ja sobie myślę, to trzeba mi właśnie dwie, dwie kurcze, dwie sztuki kamienia e, i tak, stworzymy sobie. Cyk, no tutaj możemy zrobić tymczasowy składzik. Dawaj, Crude Hammer, okej. I mam, tylko nie wiem, może teraz na szybko łóżko jeszcze, może jeszcze tutaj się prześpimy w ogóle, no wiecie. Po co, kurczę, się męczyć? Ścinaj mi to drzewo. Ścinaj mi to drewno. Po co się męczyć? I kurczę, nocą wracać sobie na wyspę, pilnując jednocześnie. No kurczę, w nocy, no nie chcę w nocy. Jak tam, no coś, coś go boli. Może sobie zjemy, wypijemy, w ogóle jeden kokos byłoby całkiem spoko. Mm, zabierz, wypij, wyrzuć, rozłup i zjedz. Sekwencja wykonana. Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję. Ej, na czym ja jestem wieloryb? Jak ja się wystraszyłem. Masakra, czemu ty, stary, e, jak ja cię nazwałem, już zapomniałem, jak masz na imię. Czemu ty po prostu tu jesteś? Masakra, jak ty mnie śledzisz, daj już spokój, stary. E, Żoliborz, nie, Żoliborz, nie. <laughs> Jakoś cię muszę nazwać, tak żebym zapamiętał. Wiesław, Zdzisław, Zenon, Eustachy? A może to jesteś... Ej, czekaj, no wieloryby też mają płeć żeńską, nie? Zeofil. A Zeofil on miał na imię. Dobra, Zeofil, pamiętam. Tak samo może być Zeofilia, więc... Nie, nie pasuje. Nie. Ten wieloryb jest w sumie stosunkowo normalny. Oprócz tego, że mi się wpierdala na wyspę, nie mogę go nazwać Zeofilia. Nie mogę. Po prostu nie. To mi nie odpowiada. Moim po prostu jakby, no, sumieniem. No nie, nie mogę. To będzie... A jakoś normalnie też nie może być. Hm. To jest pytanie. Jak nazwać wieloryba? Piszcie w kom- O, to wymyśliłem teraz świetny pomysł. Napiszcie w komentarzu, po prostu.
Tak jest, nie wszystko w tej grze zależy ode mnie. Ale zależy ode mnie fakt, że chcę tutaj jakoś przekimać i znaleźć jukę, żeby jakoś, kurczę, ale ogarnąć to łóżko w końcu. Dawaj mi jukę! Tak, i jeszcze jedną. Przekimamy się. Już nie pamiętam, jakim azymutem wracam do domu. Wiem, że płynąłem tutaj osiemdziesiątką, więc w sumie sobie jakoś dojdę do ładu i składu. Gdzie jest drewno? Wyrzuć go tutaj. Tak jest. A, wy nie jesteście na jednym miejscu. To słabo. Kimanko, tylko tak, żeby mi kurde ten wieloryb nie wjechał na chatę. <laughs> Wieloryb wjedzie we mnie. Czujecie? To by mogło boleć. Nie, nie wiem, nie wiem, nieważne. Zostawmy. Um, o, odzyskałem trochę życia. Czekajcie, osiemdziesiąt przypłynąłem, czyli wracam na ile? Wracam dwieście sześćdziesiąt coś. Ta, ta wysepka jest moja, tamta. Prawdopodobnie, no nie, niekoniecznie, ale wiecie, całkiem to jest możliwe. dwieście coś, no, albo ta, albo ta. Ha. Czekajcie. Tak, czyli powrotny jest zaraz obok W. Taki. No to idealnie, to tak idealnie na środek. Nie, ta wyspa bliżej jest moja, to co wygląda, że jest bliżej. Dobra, siekiera, ścinamy drewno, zabieramy, to znaczy nie, budujemy tratwę. To po pierwsze primo. I zawijamy do domu też z pełnym bagażem drewna, czyli muszę go tak osiem na tratwę. Um, osiem patyków na tratwę. Plus ile mam miejsca w tym, w inwentarzu? Raz, dwa, trzy, trzy. Nie, no nie żartujcie, że teraz będzie mi deszcz padał. Naprawdę? Nie wierzę. No dobra, może padać. Mi to w sumie w pewnym... No kurczę, nie przeszkadza mi to teraz, bo ja muszę naścinać wystarczającą ilość drewna i zawijać po prostu do domu. Choć też szkoda mi tego żółciutkiego mojego pontoniku, który to, nie ukrywam, mógłby się przydać chociażby z tego, że... z tego powodu, że fajnie wygląda, no i no kurczę, może na nim jednak wrócę. Po drewno sobie przypłyniemy innym razem, co wy na to? To jest też dobry pomysł. Więc chyba darujemy sobie budowanie tratwy tutaj, no ale po co bym robił wtedy młotek? Nie wiem, ja mam niewyjaśnione czasem powody do tworzenia czegokolwiek, więc hmm, to jest pytanie, nie wiem. O, w ogóle tak przygotuję sobie, o tak, bo zbudujemy łódkę z silnikiem, no to zdecydowanie sobie potem gdzieś popłyniemy, więc muszę tutaj wziąć i zapisywać azymuty wszelakie. <clears throat> Jeszcze mam miejsce.
Nie wiem, nie wiem, czy budować tutaj tratwę, czy nie budować. Budować, czy nie budować. I wracać na tratwie. Ja mogę tutaj wziąć i ogarnąć to, że to tutaj będzie. Szkoda, że tego nie można zapakować, wiecie, do... Chodź tu. No trzymam cię prawem i chodź tu. Chodź, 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 chodź. Chodź. Ty tu zostaniesz. Tu masz być. Jak cię wieloryb nie wrzuci do wody, to będzie ok. Damy cię na łóżko. Tak. Okej. To ja tu byłem. Miód i wino piłem. Wracamy na tratwie. Zbuduję sobie tratwę. Tą samą tratwę, do której później przymocuję silnik. Spoko. A moglibyście jakoś sparować te patyki, żeby były w jednym miejscu. Give it to me. Foundation. Idę z tym nad wodę. Tury, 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 tury. Gdzie to było? Tury, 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 tury. Mam nadzieję, że przestanie padać stosunkowo szybko. Jest i tratwa? Chodź. Niech na chwilę, bądź tutaj. Nie wyrzucaj tego, pogięło cię? Mnie tu zastanawiają te sznurki, czy ja bym mógł tą tratwę jakoś związać? Czy coś? Nie wiem, całkiem możliwe. Zaraz sobie sprawdzimy, jak jukę na nią rzucę, czy coś się ciekawego wydarzy, ale najpierw to wypad, po co mi to? Przynajmniej na razie niepotrzebne. Mm, mam na swojej wyspie kraby, mam kraby. A jak nie na tej głównej, to na tej małej mam kraby, więc kraby mi nie będą teraz potrzebne. Jest kompletnie zbędna rzecz, pod, jeszcze biorąc pod uwagę fakt, że ja ich nie jem. Po prostu wpieprzam ziemniaki cały czas, wpieprzam orzechy kokosa, bądź też, nie wiem, rekina przydałoby się w końcu upolować, usmażyć, co nie? I sobie zrobimy ogień i przysmażymy. W końcu musimy zjeść jakąś dobrą potrawę. Co jest z tym, z tą palmą, że ona za cholerę nie chce puścić? No, ścinaj się. No teraz zaczęła się ścinać. Kurczę, ja ścinam i tak mówię, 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 mówię i nie zwracam uwagi na to, że drewno w ogóle się nie porusza. U, chodź tutaj. E, powolutko lądowanko, okej. Chodź tutaj, tu cię będziemy ciąć. A w ogóle ja, czekajcie, a może bym na tym jakoś próbował... O! Tak, przez morze. <laughs> Ciekawe, czy bym dał radę. Raczej wątpię. Um, ile tego mam? Jeszcze muszę ściąć. I sobie płyniemy. I wracamy. Młotek chyba też tutaj wywalę, więc żeby młotek wypieprzę, żebym mógł zebrać jeszcze więcej drewna. Także wiecie co? Chyba ja tutaj pościnam, zbiorę drewno i widzimy się na mojej wyspie. Nie wiem, czy tego samego dnia, czy kolejnego, ale już z pełnym po prostu plecakiem ej, kawałków, fragmentów drewna, patyków i będziemy budować.
W końcu motorówkę, więc no teraz to tyle. Żegnam się z wami, ale tylko na krótko, dosłownie na ułamek sekundy. Wiecie, co nas czeka? Dokładnie tak. Zbudowanie motorówki w końcu, nareszcie już to będzie. Kurczę, całą grę, no praktycznie... Oj, dlaczego znowu spadłem z tej cudownej tratwy? Dobra, wyjdź na nią, okej. Płyniemy. Już przed samym końcem spadłem. Ej, ten wieloryb znowu tu jest, jaki ja po prostu... <laughs> Jak ja uwielbiam te wieloryby. Zobaczcie, mam patyków nazbierałem, też wziąłem kamieni trochę, z tego względu, że chciałem, bardzo chciałem, e, kurczę, no tutaj sobie tworzyć, e, pikę chciałem stworzyć, czy tam włócznie, jak to zwał jak zwał. A w sumie tu mam kamienie, zauważyłem, no ale patyków też widzę dość. Dołożę do ognia, dołożę do ogniska patykami. O tak. I teraz, o moment, ja tu chyba mam racę. Flare gun. Aha, nie, nie mam. <laughs> Flara i to. Weźcie to. Aha, nie mogę. Ale dlaczego? Ja to chcę jakoś skooperować wspólnie, żeby to działało wspólnie. Nie da rady. <laughs> Nie wiem, jak to zrobić. Dobra, stwórzmy w końcu tą łódź. Tylko że wielorybie, ty spieprzaj pan stąd. Gdzie jest ta moja tratwa? Gdzie ja przypłynąłem? Którędy? Gdzie to było? Chyba że już po prostu wieloryb mi to zabrał. O, widzę, bo tu zobaczcie, jak e, ogólnie rzecz biorąc coś na wyspie się rusza, to znaczy, <laughs> że wieloryb jest w pobliżu. <laughs> Dawaj to, skurwysynu, nie ma moje, to jest moja tratwa. Moja, dziadu. No bez przesady, chodź, chodź tutaj, tratwo. Okej, idziemy stworzyć to, zanim wieloryb się nam wpierdzieli. Też nie wiem, czy dobrym pomysłem nie byłoby czasem, mm, ale do, oprócz tego silnika oczywiście, <laughs> o, branie ze sobą wiosła. Z tego względu, że no... E, zaraz to będziemy mieli. Z tego względu, że jak mi zabraknie paliwa, no to muszę mieć full tank. Yeah! Zobaczcie. Jak to funkcjonuje jeszcze nie wiem, ale wezmę sobie wiosło, popływamy. Wezmę sobie wiosło. To na pewno. Tury, tu, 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 tu. Ono tam gdzieś było. I wezmę sobie to. Jerry can. O właśnie. Chodź tu. Wiosło, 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 wiosło. Gdzie jest wiosło? Dawaj mi wiosło. Mam to jakoś napełnić? Nie. Nie, no dawaj mi to. Nic nie chcę. O tak, odpaliłem! Aha. Zapal.
I <laughs> to będzie genialne, płyniemy sobie. E, nie tam. Gdzie myśmy nie byli jeszcze? Nie byliśmy chyba po drugiej stronie wyspy. Tam nie byliśmy możliwe. To zaraz sobie... O, mogę pływać i używać kompasu. Geniusz. O kurde, ale zabrałem po prostu za duży zakręt. Stara, bierz, zakręcaj. Zakręcamy, o tak. Dobra. Płyniemy, płyniemy tutaj przesmykiem. Przesmykiem, no i to ja rozumiem takie pływanie. Dobra, płynę na ile? O kurde. <laughs> Płynę na trzysta. Nie wiem, czy na tej wyspie byliśmy, no naprawdę nie wiem, nie pamiętam. Płynę na trzysta dziesięć, wracam na sto dwadzieścia pięć. trzysta dziesięć, sto dwadzieścia pięć, wracam. trzysta dziesięć płynę. Yy, tu tam, aktu-, jaki jest aktualnie czas? szesnasta. Nie wiem, czy czasem sobie nie zostaniemy. Nie, przenocujemy tam. Taki pomysł mam. Ja mogę, to ma wsteczny? O kurde. To jest niewiarygodne. Dawaj, w jakim czasie to tam dopłynie? Teraz nie będę robił wam przeskoku, bo chcę zobaczyć faktycznie, jak to się rozpędzi. Jak szybko możemy tam dopłynąć. trzysta dziesięć. Jedziemy. Liczymy jakieś sekundy, czy coś robimy? Trochę przyciszę. Hmm. No w sumie nie muszę wiosłować, okej, ale... Ojej! <laughs> Żeby było jakoś genialnie szybciej, tak czekam na moment, aż to tak zgaśnie. Dobrze, że wziąłem ten, wziąłem paliwko. Płynę, płynę troszkę trawersem, ale płynę. Tam, w tamtą stronę, stary. Prosto to ma płynąć. Stosunkowo prosto przynajmniej. O, rekin, siema, cześć. Wiesz, ja tu kurwa ogarniam teraz, więc... Uhuhuhu, nawet szybko. Naprawdę szybko. Tam sobie stworzymy, ale nie mam siekiery. Ha, ha, nie mam siekiery. To ją stworzymy. Nie, bo tam nie ma patyków. Chyba że jeden będzie gdzieś leżał. To stworzymy siekierę. Tylko że tam jest chyba znowu wieloryb? Nie wydaje się wam? Dopłynąłem, zobaczcie jak szybko. No to w ten oto sposób możemy sobie naprawdę wiele wysp zwiedzić. Niekoniecznie teraz koczować na tamtej jednej. Uhuhu. Pff. Sztama. Puść się. Puściłem. O, fajnie to jest nawet zrobione. Dobra, a tu co to jest? Wrak statku? Czy bardziej samolotu? Jedna skała. No nie mam, bo nie mam juki, nic nie stworzę. Juka nie leży od tak sobie. Ja nic nie wziąłem. Wracamy na własną wyspę. Popływałem, popływałem, no zabawiłem się trochę, ale wracamy na własną, własną wyspę. Dobra, to ja wrócę poza materiałem. Słuchajcie, to dzisiaj tak troszkę krócej, ale fajnie. I napiszcie pod materiałem, co robimy dalej, czy zwiedzamy wysepki, czy właśnie robimy takie tripy w stylu um, trzech wysp naraz. Yy, czy co robimy? No napiszcie, no i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się gorąco, cześć, na razie, pa!